Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Krzywy i stromy. Oj. Ojej. Dzień dobry. Witam was serdecznie. Z gorących Włoch, Włochy gorące. Wycieczka dwadzieścia osiem dni. Dzisiaj jest dzień siedemnasty bodajże. Dzień siedemnasty. No i nie jest tak pięknie, jak było do tej pory, bo do dnia dziesiątego to mieliśmy siedemnaście stopni. Nic więcej. Nic więcej. No, chyba jeden dzień mieliśmy dwadzieścia. W Kopenhadze super, w Berlinie fantastycznie. W Warszawie chłodniutko. Wszędzie ekstra. A wtem nagle Kraków pomyślał sobie, nie no, jest sierpień, jest lato, musi być gorąco. Więc dzień dobry. Dzień dobry z Wenecji. Środa, trzynastego sierpnia. Witam Was. I taki film trochę niespodziewany, bo mówię, znowu dzień gospodarczy jak zwykle, więc w Wenecji nie będę niczego nagrywać, bo to le... ile można to samo. Trochę myślałem, czy by nie nagrać dzisiaj filmu o rekrutacji, bo rozpoczynamy rekrutację, ale zanim ten film obejrzycie, to na pewno się dowiecie tego z filmu o rekrutacji, który pojawi się od razu, jak go zrobię, a nie tak jak ten wrzucany na bieżąco jeden po drugim. No i dlatego ich jest mniej, ale już to mówiłem nieraz. Więc jedziemy, słuchajcie, poszukać AdBlue. No jest takie jedno miejsce. Pod Wenecją. W Wenecji wszystkie stacje objechałem, AdBlue nie ma. Co prawda stąd Rzym, potem Almafi, Sorrento i Florencja. Mam, no, niecałe pół zbiornika AdBlue, więc wystarczy do tej Florencji. Ale co jeśli we Florencji nie będzie? Co wtedy? Dlatego jedziemy zobaczyć na jeszcze jedną stację pod Wenecją, w Mira. Mira albo Mirano. O, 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 sorry. Mira albo Mirano, już nie pamiętam, która z tych wiosek podobnie nazywających się.
I tam Adblue podobno jest. To znaczy nie wiem, czy jest dzisiaj, ale tu nie było, a tam kolega znalazł. Jest to na przedmieściach, no ale mam tam obok swój hotel. I teoretycznie miałem tu tkwić w tej Wenecji rozpalonej do jak zwykle czerwoności, do tej godziny dwudziestej z hakiem. Ale powiem szczerze, że jak jadę na tą stację, mam hotel obok, spróbuję się zameldować i swoje trzy godziny zrobić tam. Normalnie bym do hotelu nie jechał, no bo to jest piętnaście kilometrów od Wenecji. Ale misja Adblue ma priorytet i skoro jest Adblue obok hotelu, to może coś tam z tego cukierkowego wyjdzie. Zawsze stąd wyjeżdżałem w prawo, z tego parkingu na Mestre, tutaj autobusowego, na, w centrum handlowym. A w tą stronę, chyba w stronę szpitala nie wracałem. Zawsze jechałem jak już to tu. A tam jest MediaMarkt, dobrze wiedzieć. Czasami coś wiecie. Kabel do telefonu, nie wiem, się urwie. No czasami awaryjnie coś trzeba, gdzieś trzeba, a w Wenecji jest na to zawsze czas. Prawie zawsze. Bo są wycieczki, tak jak na przykład wycieczka, która się nazywa European Discovery, która przyjeżdża tu dzisiaj z Monachium. No i ona tutaj <laughs> jest piętnasta czterdzieści, chyba jeszcze tu nie dojechali. Przyjeżdżałem koło szesnastej dopiero. Ponieważ ja jechałem z Ljubljany, no to ja jechałem tutaj trzy godziny z hakiem, no trzy i pół godziny. trzy i pół godziny, więc którędy on tu chce? Autostradą, autobus czyściutki, szyba umyta. I teraz jakieś robaki mam znaleźć, złapać coś? Jutro ostatni dzień, przed, przed można powiedzieć, urlopem w pracy przymusowym. Się będę pauzował, siedemdziesiąt, nawet nie. Co ja robię? sześćdziesiąt dziewięć? Nawet jeszcze jeden więcej dzień. Cztery noce. Kierowca, który zabiera ode mnie autobus w Rzymie, jedzie, robi Rzym do Sorrento, potem jeździ po Sorrento, tam dwie noce, z Sorrento do Florencji, dzień przyjazdu i ja dopiero przejmuję następnego dnia we Florencji autobus, czyli pełen dzień we Florencji plus dzień z Florencji do Szwajcarii. Ze Szwajcarii w okolice Lyonu do Contiki Chateau jedziemy.
I do Paryża. Więc bardzo fajnie, bo ten przejazd ze Szwajcarii do Paryża, który jest cholernie długim przejazdem, jest rozbity. Co prawda, no Lyon trochę jest nie po drodze, ale dalej to są dwa krótsze odcinki, niż by było to normalnie. Jestem mega zachwycony moją wycieczką. Właściwie to jestem zachwycony pilotką. Jest to chyba najlepsza, najlepsza pilotka, jaką miałem w swojej karierze w Contiki. W ogóle, no, poza Contiki, bo Contiki ma... Jest więcej znacznie przygód i dużo lepsi piloci niż piloci, którzy nie mówią po angielsku z poprzednich firm. Czy nawet jak mówią po angielsku, Hiszpanie, czy na przykład Azjaci, jest bez porównania. Natomiast muszę przyznać, że tutaj jestem po prostu zachwycony. Jest to no moja przedostatnia, ale ostatnia wycieczka w tym sezonie letnim. No bo to już jest sierpień. Potem mam następną wycieczkę we wrześniu. Ale to jest taka wycieczka trochę znowu inna, bo to jest wycieczka regionalna. Po Bałkanach będę jeździć. Żadnych, żadnych Włoch, czyli tam Węgry, Chorwacja, Słowenia, ee, co tam jeszcze, jakaś Czarnogóra. Nawet się tam nie wczytywałem w ten program dokładnie. Więc po Bałkanach będziemy, a Serbia chyba tam jest. No i bardzo się cieszę, bo jest to wycieczka, ponieważ nie zaczyna z Londynu, to e, firma mi e, samolot, że tak powiem, opłaca. Wszystkie samoloty są u nas w Contiki opłacone, jeżeli się zaczyna skąd inąd niż z Londynu. A potem wycieczkę skończę, ona się zaczyna i kończy w Budapeszcie, takie się kółeczko robi. To jest ostatnia wycieczka po Bałkanach w tym sezonie letnim, wrześniowa. Żadnych nie ma, więc autobus, który tam cały rok jeździ po tych Bałkanach, będzie zjeżdżał i zgadnijcie, kto go będzie ściągał z Budapesztu do Holandii. Dobrze zgadliście, ja go będę ściągał. Więc ja ten autobus ściągam. To będzie też ciekawa przygoda z tamtych kierunków jechać przez w sumie chyba Słowację. Chociaż jeszcze nie wiem, nie patrzyłem. Może nie, nie przez Słowację. A cholera wie, czy przez Austrię i Niemcy do Holandii. Zobaczymy. Dużo czasu, tak jak mówię, nawet tam się jeszcze nie wczytywałem zbyt dokładnie w program. Dwa tygodnie przerwy. No i tak jak mówiłem wcześniej, ruszamy z tematem rekrutacji. Mówię, dzisiaj jest za gorąco, aż się świecę, błyszczący jestem od tej temperatury. Eee, więc chyba poczekam cztery dni.
Nie, cztery, pięć, sześć dni. Kurde, dużo. I w Szwajcarii, gdzie będzie chłodniej i będą widoczki ładniejsze, może coś nagram. No chyba, że mnie naprawdę wena najdzie. A... Zobaczymy. Coś na pewno nagram. W każdym razie bądź. dziesięć minut nam zostało do celu. Na razie tutaj was nie zanudzam jazdą po e, Tangenziale di Mestre wokół Wenecji, tą estakadą w sumie nadwenecjańską. I zobaczymy, co będzie ciekawego za chwilę. No, można powiedzieć, że dzień sukcesów! Bo przynajmniej się udało Adblue zatankować. Wcześniej udało się H V O zatankować. Trochę wymagało to poświęcenia. Po H V O to bym specjalnie nie jeździł. Już bym zamiast jeździć, to po prostu diesla wlał. No ale Adblue potrzebne niestety ostatecznie. A teraz mam spokój już do końca wycieczki, można powiedzieć. E, bo sobie już spokojnie nawet we Francji zatankuję. No właśnie, zobaczcie, i w prawo trzy przecinek siedem metra mamy i zakaz ciężarówek do Miry. No ale trzy przecinek siedem to się powinniśmy zmieścić. Teoretycznie. Tylko czy my tu skręcimy, bo tu zrobili takie nie wiadomo co, że szkoda gadać. trzydzieści osiem stopni w tej chwili. Ciepluśko. Marano, zobaczcie, tu jest Mira. Mirano. Marano. Te wszystkie miejscowości dookoła, te wioseczki, można powiedzieć, kolorowe, każda się inaczej nazywa. I według moich obliczeń to powinniśmy wyjechać przy... Nie, źle liczę, nie tam.
Tu jakieś trzy przecinek siedem metra mamy. To mamy dwa trzy, to nawet nie jadę. Ha. Czy to się uda? O, bo to jeszcze taki krzywy. Ciekawe. O kurde. Oj. Krzywy i stromy. Oj. Ojej. Ojej. Nie fajnie. Nie fajnie. Ajajajajajajaj. Tutaj takie jest miejsce, musimy... No musimy, no, no musimy, to jest przetestowane, musimy wjechać pod włoski zakaz. Podkreślam, że to jest włoski zakaz, bo włoskie zakazy to trochę inne są niż te, które wynikają z konwencji wiedeńskiej i się je tak trochę bardziej ignoruje. Zobaczcie na wprost, jaki pałac jest i to też taki, nie wiem, czy ktoś tu mieszka, no w tym może ktoś mieszka. A to jest jakiś stary pałac. Tu jest bardzo dużo takich zabudowań historycznych. Już wiem, gdzie jesteśmy. Kiedyś tu jechałem. To są mosty zwodzone. Czy tu jakiś stary pomnik? Takie wille. Tu znowu jakaś taka willa. Wygląda na opuszczoną trochę. Tu jakaś w ogóle fabryka wkomponowana w to wszystko. I przegapiłem piękną G-klasę w kabriolecie starą. O, i my tu teraz musimy w prawo. Tu jest też zakaz, ale tu jest taka niespodzianka. Tu nagle w połowie drogi jest zakaz e, dwa metry. Nie pamiętam, czy szerokość, czy wysokość. No jakaś abstrakcyjna rzecz tu jest nagle. Ta fabryka to chyba też jest nieczynna, jakaś opuszczona. No pewnie, że nie. Powybijane szyby, gołębie tu mieszkają. Tu zobaczcie, kolejny pałac. Willa coś tam del Leoni. To jakieś pozostałości jakiejś, jakiegoś dźwigu nad drogą. Tylko we Włoszech to wszystko jest mało opisane i Normalnie się gdzieś tam w Google Maps kliknie, to zawsze jakiś taki budynek. Tu zobaczcie, tu jest piękny kościółek. Tu znowu jest jakiś pałac, tu znowu jakiś pałac, tu jakiś stary dźwig na nabrzeżu. Tu znowu jakieś ruiny pałacu po lewej stronie. Zarośnięty, tam jest piękny budynek, no oczywiście bez okien stoi i tak dalej. Piękna sprawa dla urbexów. Tu po prawej to jakieś nie wiadomo co stajnie czy coś w domy przerobione. Zobaczcie, kolejny pałac opuszczony na wprost. Co tu jest za historia? Piękna brama jakaś. Drugie pół pałacu chyba, chyba funkcjonuje, na pewno funkcjonuje. Tu znowu będzie pałac po lewej stronie. Coś tu się rozsypuje. Zobaczcie tutaj. I mamy miejsce pod hotelem. Piękna sprawa. Widzieliście, właśnie wjechałem pod zakaz. Tu jest nasz hotel. I tu, gdzie są te słupki, jest miejsce dla autobusu. Idę zaraz się przywitać. I tyle.